Cześć, witam was serdecznie. Ja jestem Nessa, a to... to jest Misao. Kolejny R P G Makerowy horrorek, o którym wspominałam wieki temu, bo bodajże jeszcze przy nagrywaniu pierwszej serii na tym kanale, czyli Blank Dream. Stwierdziłam, że najwyższa pora wziąć się za jakiś taki tytuł na równi z The Endurance, do którego potrzebuję kamerki, tutaj nie. Więc wiecie, jak to będzie działać, będę tłumaczyć i mam nadzieję, że będzie fajnie. A na tę chwilę po prostu zacznijmy. Okej. Wybierz swojego protagonistę. Ale to nie wpłynie na fabułę. E, czy ja mam ją wybrać? Lecimy z kobietką, nie? Mm, mogę ją nazwać. Tak, Ness. Eee, coś nie poszło z tłumaczeniem. Okej, chyba to. Ta gra zawiera mrugające światła. Dzieci i osoby, które mogą mieć problemy z sercem, powinny sobie ją darować. Pomocy. Znajdź mnie. E, Misao? Czy to ty, Misao? Misao! E, czy to był sen? Wydawało mi się, że słyszałam Misao, ale to musiał być sen. Czy to naprawdę już trzy miesiące? O nie, jest późno. Spóźnię się do szkoły. E, Misao nigdy nie wyróżniała się na tle naszej klasy. Była normalną dziewczyną, naprawdę. Nie byłam z nią zbyt blisko, ale zawsze byłam ciekawa Misao. Tego, jaka jest. Miałam nadzieję, że się zaprzyjaźnimy, ale to nigdy się nie stało. Trzy miesiące temu Misao zniknęła. Nie przyszła do szkoły. Do domu również. Nigdy nie była typem osoby, który mógłby uciec z domu. Jej rodzice twierdzą, że mogła być w coś zamieszana. Cóż, wychodzę. Hmm. Krótko i na temat, nie? Plotki, które krążą w naszej klasie, mówią, że Misao od dawna jest martwa. Mam nadzieję, że się mylą. Chciałabym się z nią zaprzyjaźnić. Znajdź mnie.
Tak jak widzicie. I to jest właśnie wynik. Ha, pan Kurata jak zawsze taki przystojny. Ten głos, który słyszałam w głowie. Czy to Misao? O-o. Wygląda na to, że ignorujesz moje zajęcia. Ih! Te informacje będą kluczowe na teście, więc lepiej zacznij słuchać. E, tak, proszę pana, przepraszam. <laughs> Okej. Gość ma w sobie coś przerażającego. A może to po prostu ten sprite, ale... I koniec zajęć? Pan Kurata miał dziś nowy garnitur. Jakby wow, super przystojny. A jaka mówisz o nim cały poranek. Nigdy nie znudzi ci się to paplanie? Ale on jest naprawdę czarującym mężczyzną. Jest taki miły i sprytny. Jest najlepszy. O, tak, pora nałożyć trochę kremu do rąk. Rytytu. A, słyszałaś? Bo ja tak. Chodzą plotki, że pan Kurata jest zainteresowany dłońmi. Więc może jeśli odpowiednio zadbam o dłonie, pewnego dnia nadejdzie taki czas, kiedy mocniej mnie polubi. E, naprawdę mam to gdzieś, Ayaka? Mood. Mood. Ja też. Ha, mam to gdzieś ci powie. Nie masz gustu, jeśli chodzi o facetów, Ness. Serio, co widzisz w kimś takim jak Toma? E, nigdy nie powiedziałam, że kogoś lubię. Po prostu myślę, że jest fajny, to wszystko. Naprawdę? <laughs> Tak, naprawdę. Jakby, po co z nią siedzisz? Po co? Hej, podobno coś strasznego dzieje się w szkole. Zaczynam troszeczkę wariować. Mhm. Paranormalnego. <laughs> Naprawdę! To jest naprawdę! E, okej. Pewnego dnia dzieciak z innej klasy został zaciągnięty do łazienki. To stało się wtedy, kiedy światła w sali gimnastycznej upadły, w sensie lampa odpadła. Na szczęście nikt nie został ranny, ale wciąż nie jest pewne, co się wydarzyło. To mogą być duchy! A boję się! Duchy, co? Kretynki. Coś takiego nie istnieje. Zaraz. E... A jeśli to klątwa Misao?
Słuchaj, to nie jest czas na żarty. Ale to naprawdę jest możliwe. To już trzy miesiące, odkąd zniknęła. Wtedy te dziwne rzeczy się zaczęły. Jeśli to jest klątwa Misao, wtedy Yoshino będzie przeklęta. Prędzej czy później. Ha? Co takiego zrobiłam? E, Yoshino, znęcałaś się nad Misao. Dokładnie to. Znęcałam? E, nigdy. Ja po prostu dobrze się bawiłam. Nie wyglądasz na osobę, która by się nie znęcała. Jakby... No offense, nie? I Toma, ty też zawsze miałeś dość Misao. To ty jesteś osobą, którą by przykleła. Ja? <laughs> Mi nic nie jest. Bo Misao była we mnie zakochana. Wątpię. Toma, boję się. Znaczy, jestem twoją dziewczyną, więc Misao będzie miała mnie na celowniku. O, nie przejmuj się o Tomę. Obronię cię. O, jesteś taki słodki, Toma. To z jednej strony jest urocze, z drugiej strony te gadki są tak mdłe. Boże. To nie jest miła grupa dzieciaków. Ha, wierzcie sobie w co tylko chcecie. Zakochane ptaszki. Misao, proszę, nie przeklinaj nas. Reszta grała fair. Ups, czy ja powiedziałem to na głos? <laughs> Oszlak. Ona nie posłuchała. Ona nie posłuchała. Trzęsienie ziemi? Co? Zrobiło się ciemno. Co tam się dzieje? Może... Tylko może... Może to naprawdę klątwa Misao? Och, Misao jest na nas wściekła. Zamknij się. Co do chuja? Ja żartowałem o klątwie i tych rzeczach. A, Ness? Pomocy. Misao? Misao! Słyszę, jak do mnie mówi. O, w takim razie musi być tutaj. Zamknij się! Ja nie słyszę żadnych głosów. Ness! Mówisz jak wariatka. Ja nie... O! Znajdź mnie! Misao! Znajdź mnie, znajdź mnie, znajdź mnie, znajdź mnie! Co jest?
O. Ha? To wciąż klasa, prawda? Co się stało do cholery? Okej. E, już po wprowadzeniu. Boże, czy ja jestem w stanie gdzieś... Okej. Mój pierwszy szybki save. Czyli pod C mamy quick save'a. Dobrze, dobrze. Czy to sen? Na zewnątrz jest ciemno. Nie widzę niczego. Okej. Czyli to jest znacznik interakcji. Tam ktoś jest, ale zaraz tam pójdziemy. Tu coś spadło. No dobra, dobra. Boże, zablokowałam się między ławkami. Tu też ciemno. Dobra, ty masz jeden komentarz na wszystko. Klątwa Misao. A! To nie jest zabawne! Histeryczka. Teraz już nie jest taka odważna. Jakby nie lubię jej. Miała swoje pięć minut czasu ekranowego, a ja już jej nie lubię. A, no dobra, czy ja tutaj coś znajdę? Jakby Jolo i to jest... To jest Mi- Misao? Czy ty to widziałaś? Podłoga jest zniszczona. Okej, a jak się łączy menu? Poczekaj chwilę. W ogóle. Czy tamtędy da się przejść? Jakby ja wiem, że ta gra jest troszkę okrutna, ale tak się zastanawiam. Nie, na szczęście nie. Byłam ciekawa, czy można zginąć w ogóle na dzień dobry w klasie, jakbym wyszła tymi drugimi drzwiami. Ale najwyraźniej... no nie. Okej. Po prostu chodźmy szukać, kto tam krzyczy. C jest jako szybki zapis. Ale za to tracimy go, kiedy wychodzimy z gry. Okej.
Otome, tędy! O, bohaterowie. O, Ness! Raju, czy to ty? Powinnaś uciekać, okej? Jest źle. Naprawdę źle. Czy ja już na dzień dobry? Może powinnam iść za Tomą i Satome. Dobra, dobra. Um, nie mogę jej zostawić. To jest zły pomysł, wiesz? Um, Misao? O, shit! Coś nadchodzi. Czy mogłabym uciekać? Coś dziwnego. Dobra, jakby jolo i te sprawy. Mój Boże, ta gra się dopiero zaczęła, a ja nie wiem, co się dzieje. To moja wina. To ja jestem odpowiedzialny. Muszę coś zrobić. Zaczekaj na mnie, Misao. Znajdę cię. Um. Oh shit. Okej. Tamta strona wygląda jak śmierć, to chodźmy tędy. Misao? Poczekaj! Ona sama biega. Ej! Czy to iluzja? Misao, gdzie jesteś? Czemu? Misao! Znajdź mnie! Jak mnie zabijesz, to wiesz. Misao! Ach, w końcu się obudziłaś. Gdzie jestem? I kim ty jesteś? Jestem Onigawara. Boże, Council. A, trudne słowa. A, jestem Onigawara, przewodniczący Rady Studenckiej. A to pokój Rady Studenckiej. Szczęście dla ciebie, że upadłaś w bezpieczne miejsce.
Upadłam. Zaraz po trzęsieniu ziemi. Szkoła przeniosła się do innego świata. Siła, która wepchnęła ją do tego świata, rozprzestrzeniła się po całej szkole. Utknęła w innym świecie? Co to ma znaczyć? I co się stało? Dlaczego? Cóż, e, to jest klątwa. Jako że dziewczyna przeklęła tę szkołę, budynek został zapieczętowany w innym świecie. Nie może być. Misao! Okej. W końcu się udało. Myślałam, że to koniec. W końcu wróciłaś, pani bibliotekarko. Ona jest wiceprzewodniczącą. Zwykle siedzi w bibliotece i dlatego tak ją nazywam. Tak więc, pani bibliotekarko, jak to wygląda? Cóż, jest trochę zamieszania. Okej, ogółem mamy przejebane, świetnie. Nie byłam w stanie znaleźć żadnego wyjścia. Utknęliśmy. Poza tym złe duchy szwędają się po całej szkole i atakują ludzi. Widziałam śmierć studenta tuż przede mną, na moich oczach. Już nigdy więcej nie zjem hamburgera. Mój Boże, co mu się stało? Och, to było niepokojące. Sama widzisz. Dziękuję za twój raport. Możesz się oddalić. Tak, wracam do biblioteki. Zawołaj mnie, gdyby coś się działo. Złe duchy. Klątwa musiała je przywołać. Ta szkoła jest teraz pod władaniem duchów. I nie ma przed nimi ucieczki. To niedobrze. Jest tylko jedno wyjście. Przełamać klątwę dziewczyny. Nic innego nie pomoże. A jak mam to zrobić? Poprzez ocalenie jej duszy. Panienko Ness. Skąd on zna nasze imię? To jest coś, co musisz zrobić. Muszę. Znajdź mnie. Misao mnie wzywa. Rozumiem. Chcę, żeby ktoś ją odnalazł. Panie Onigawara. Rozejrzę się i poszukam Misao. Och, czyżby? Zgodnie z informacjami bibliotekarki, szkoła jest pod władaniem złych duchów. Na pewno chcesz iść? Pójdę, ponieważ Misao to moja przyjaciółka. Zrozumiałe. W takim razie oddaję w twoje ręce los tej szkoły. Wierzę, że możesz ją ocalić. W przypadku jakichkolwiek kłopotów zajrzyj do biblioteki na drugim piętrze. Bibliotekarka bez wątpienia ci pomoże. A jeśli będziesz potrzebowała... To jest nasz zapis?
Proszę, strzeż się złych duchów. Jako że ich nie widać, mogą znajdować się gdziekolwiek. Okej, to jest nasz zapis. Tak, chcę. Minęło dwadzieścia minut. Dobra. Rozejrzyjmy się, bo ja tak naprawdę nic nie zrobiłam. Nie podoba mi się to. Misao ma dziwne metody proszenia o pomoc, no ale... Co my tu mamy? To jest gabinet dyrektora. To jest waza. Jest przytwierdzona do stołu i nie można jej ruszyć. Obejrzyjmy. No. Au! Ukułaś się cierniem. Róża była zatruta! Trucizna rozeszła się po całym organizmie Ness. Um, mówiłam, że ta gra jest specyficzna, jeśli chodzi o śmierci i te sprawy? Tak? Tak. Dobrze. Dobrze. To tak dziwnie wygląda, ale tu nic nie zrobimy. Hmm, czyli tak, wazy na razie nie ruszamy. Pamiętnik. Nieznana data. Pochmurnie. Klucz do wyjścia wpadł do wazy. Niech ktoś go wyjmie. Łatwo powiedzieć. W sumie, tylko że nie mam nic do stracenia. A zniszcz ją. Potrzebujesz czegoś, żeby ją zniszczyć. Dobrze. To tu wrócimy. Teraz góra, dół, góra, dół. Niech będzie góra. Okej. Mamy nasionka. Ej! Eee, wróćmy po nasionka. Nie tędy. Nie tędy nas. Dobrze. To jest ten typ gry. Wy jak chcecie umrzeć, to se umrzyjcie. Tam coś chodzi. Misao? W ogóle co mi dadzą nasionka? A, dostałam achievement za sprawdzenie torby. Mm. Gaśnica. Tam coś jest.
Hmm. Mam złe przeczucia. Nie, nie sprawdzam tego. Ta krew na ławce też mi się nie podoba. Nie. Jednak nie.